Witam Cię serdecznie, dwudziesty trzeci dzień cyklu sto dni do zmiany działającej mamy. Dzisiaj będziemy zarządzać konfliktem. Wiesz coś o tym na pewno, bo chyba nikt inny lepiej na świecie niż właśnie mama nie potrafi rozwiązywać konfliktów i nie jeden szef korporacyjny mógłby się od nas uczyć. A tak naprawdę konflikt jest bardzo trudny do rozwiązania, ponieważ w konflikcie są emocje. Jeżeli mm, damy się unieść i ponieść emocjom, to tak na dobrą sprawę doprowadzimy do mega kłótni, gdzie każda ze stron będzie chciała wygrać po prostu. Konflikt ulega wtedy rozwiązaniu, kiedy nie poddajemy się emocjom, kiedy zastanowimy się, jakie korzyści przyniesie dla nas wycofanie się z tego konfliktu, zarówno i dla nas, jak i dla drugiej strony. To, co już, to, co jeszcze jest ważne przy konflikcie, jeżeli on już wybucha, to um, pozwól, a właściwie nie pozwól, aby ta złość, te emocje, które są podczas trwania konfliktu, tobą zawładnęły. Oddychaj. Wiem, że to trudne, ale bardzo pomocne. Jeżeli ktoś krzyczy, mów cichym tonem. I obserwuj reakcję. Czasem jest tak, że właśnie twój cichy ton na czyjś krzyk jeszcze bardziej powoduje czyjąś agresywność, ale dasz radę. Nie pozwól, aby konflikt tobą zawładnął. Pozwól, aby minął obok ciebie. I wyciągaj z tego wnioski, bo tak na dobrą sprawę konflikt to jakiś problem do rozwiązania, a ważniejsze są chyba długoterminowe i długofalowe związki niż mm, pokazanie, że nie jesteśmy w stanie tego rozwiązać. Także życzę Ci powodzenia w rozwiązywaniu konfliktów mm, z ludźmi dorosłymi, tak, konfliktów w relacjach, które mamy też na co dzień, z osobami najbliższymi w rodzinie, na przykład z mężem i oczywiście rozwiązywania konfliktu z dziećmi. Powodzenia!